Słowo nie jest oczywiście bardzo ważnym słowem. Dzieci uczą się tego słowa chyba najszybciej. Potem nastolatkowie sobie przypominają, że ono istnieje. Słowo nie może być bardzo tanie. Oszczędzać mnóstwo czasu. Gdy na każdą propozycję zaangażowania się odpowiadasz nie, to prawdopodobnie będziesz miał dużo czasu i nie zabraknie w twoim życiu nudy. Ale słowo nie potrafi być bardzo drogie i wymagać ogromnej odwagi. Niektórzy z obecnych za to nie musieli sporo zapłacić. I to słowo nie będzie nam dzisiaj przyświecać, gdy będziemy mówić o świecie. Konspekty mamy. Jaki jest kontekst tych naszych rozważań o świecie? Otóż podjęliśmy taki cykl rozważań o świecie w związku z cyklem tematów o wyzwaniach współczesności. Współczesność to ogół ludzi. To niesie pewne wyzwania. I my opracowaliśmy cykl rozważań, z którego mogliby skorzystać rodzice, ojcowie i matki. Jeśli tu jesteście, to jesteście we właściwym punkcie. Pomyślimy, pomyśleliśmy ten cykl dla studentów. Więc jeśli jesteś studentem, to jesteś we właściwym miejscu. Pomyśleliśmy ten cykl dla wszystkich letnich i nieletnich. W ramach tego cyklu omówiliśmy już temat grzechu. Powiedzieliśmy o wolności. Przyjrzeliśmy się poglądom na stworzenie. To wszystko jest w internecie, łącznie z konspektami. Dlatego nie będziemy się powtarzać. Dziś podejmujemy bardzo ważny temat. Świat.
Dla opisania świata Nowe Przymierze, Nowy Testament korzysta z trzech greckich słów. Te słowa macie w konspektach wypisane. Możecie się z nimi zapoznać. Poznać znaczenia alternatywne tych słów. A ja je przytoczyłem po to, żebyśmy zorientowali się, że słowo świat często w Bibliach, w przekładach Biblii, tak tłumaczone świat, potrafi kryć za sobą właśnie te trzy słowa, które w polskim znaczeniu wpiszę, żeby nam łatwiej było wpisać w puste miejsca. Otóż chyba tylko nasz przekład Pisma Świętego jest tym wyjątkowym, który stara się te trzy słowa odróżnić w przekładzie. Ale wiele przekładów, pomimo że w Grece są trzy słowa, w zależności od kontekstu, w uzasadniony często sposób, używają polskiego słowa świat. I dlatego ja to mówię, żebyśmy zobaczyli, że za tym się kryje więcej, że nie można, że tak powiem, tych słów wrzucać do jednego worka, bądź traktować świata bardzo precyzyjnie i płasko, skoro on w Piśmie Świętym nie jest tak potraktowany. Przede wszystkim więc świat w Biblii oznacza ludzkość. Greckie oikumene jest tym słowem, od którego pochodzi inne słowo ekumenia. Ludzkość, ludność, mieszkańcy świata, zamieszkały świat. To jest świat. Drugie słowo to słowo trwanie. Trwanie. To słowo greckie aion występuje w naszym eon. Wiek, epoka. Chodzi o czas. Chodzi o wieczny czas. I trzecie słowo Jest słowem, które wnosi coś nowego, ale też łączy w sobie dwa pierwsze. Chodzi o wszechświat z jego ludzkością w jego trwaniu. To słowo z grecka brzmi kosmos. Szanowne panie, od tego słowa pochodzi kosmetyka, kosmetyki. Bo właśnie w tym znaczeniu świat w greckim pojęciu oznacza piękno, uporządkowanie, oznacza porządek, oznacza też ludzkość i jej doświadczenia, ludzkość i jej organizację. Więc te trzy słowa, trzy greckie, składają się na to, że w Piśmie Świętym świat to nic innego jak my plus otoczenie. Świat to my i nasze otoczenie. Jak najszerzej pojęte. A dlatego, że świat to my i nasze otoczenie, nasze środowisko naturalne, dlatego ze światem w sposób naturalny łączy nas przyjaźń. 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 Nie udawajcie, że nie. Wygląd wasz świadczy o tym, że tak jest. Upodobania wasze świadczą, świadczą o tym, że tak jest. Wszystko świadczy o tym, że tak jest, dlatego, że to jest dla nas naturalne. W biblijnym sensie świat to ty i ja. To my. Plus jak najszerzej pojęte nasze otoczenie. Wow!
Jeżeli łączy nas ze światem przyjaźń, to czy to dobrze, czy źle? Wpiszcie. Koniecznie wpiszcie. Tak bądź nie, albo dobrze lub źle. Ale coś wpiszcie. Każda odpowiedź jest potrzebna. Każda odpowiedź jest potrzebna. Wpisz, co chcesz. Wpisz teraz. Albo pomyśl w taki sposób, jakbyś pisał na papierze. I niech to zostanie trwale, na chwilę w twojej pamięci. Czy to dobrze, czy źle? Czy to dobrze, czy źle? Nie będę pytał. Niech ci, którzy wpisali dobrze, podniosą rękę. Nie, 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 nie podnoście. Nie chcę pytać, niech ci, którzy pod, po, po, napisali źle, podniosą rękę. Też nie chcę pisać. Dlatego czuj się swobodnie wpisując. Czy to dobrze, czy to źle. No właśnie, czy to dobrze, czy to źle. Myślę, że warto sięgnąć do Nowego Testamentu, do słów Pana Jezusa z Ewangelii według świętego Jana z trzeciego rozdziału, z szesnastego wiersza. To ten werset, który tutaj czytaliśmy na rozpoczęcie naszego spotkania. Ten werset brzmi tak, jak w naszych konspektach, tylko trzeba coś wpisać. Bóg tak bardzo ukochał świat. Mieliśmy trzy słowa. Wiecie, jakiego nasz Pan użył? Czy Jan, precyzyjnie rzecz biorąc, użył, mówiąc o Bogu? Kosmos. Kosmos. Użył tego słowa najpełniejszego, które obejmuje ludzi, które obejmuje trwanie i które obejmuje cały porządek wszechświata. A zatem On tak bardzo ukochał świat, że dał jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie. Jakie? Wieczne. I to życie wieczne, jak zauważyliście, w naszych konspektach jest podane kolorem czerwonym.
Bóg tak ukochał kosmos, człowieka, wszechświat w ich trwaniu. Skoro On ukochał świat, czy ty kochasz świat? Czy ty kochasz świat? Czy stawiasz na przyjaźń ze światem? Czy stawiasz na przyjaźń ze światem? Bóg tak ukochał świat, że dał to, co ma najcenniejsze. Czy ty dajesz najcenniejsze? Ktoś z siedzących, kto czyta Pismo Święte, mógłby powiedzieć: hola, hola, z tym światem to spoko. Mamy nienawidzieć świata. Czyż nie czytamy w pierwszym liście Jana, więc prawdopodobnie u tego samego autora, czyż nie czytamy w pierwszym liście Jana w drugim rozdziale wersety od piętnastego do siedemnastego, gdzie jak czytamy? Tu też jest wolne, wolne miejsce na wpisanie. Nie kochajcie świata. Wiecie, jakie tam jest słowo, jeśli chodzi o świat? Kosmos. Więc Bóg kocha świat. A tu czytamy, nie kochajcie świata, ani tego, co go napędza. Kto darzy miłością świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo to wszystko, co steruje światem, żądze ciała, żądze oczu i pycha życia, nie pochodzi od Ojca. To należy do świata. Świat natomiast, czerwonym, przemija. A wraz z nim jego żądze. Ten zaś, kto pełni wolę Boga, trwa na wieki. Być może ten i inne fragmenty spowodowały to, że Kościół stawia na nieprzyjaźń. Nieprzyjaźń. Nie możemy być przyjaciółmi świata. Czy to słuszna postawa? W obliczu tego, że ten sam autor w dwóch swoich utworach pisze raz, że Bóg ukochał świat, a potem pisze, nie kochajcie świata. Gdzie tu jest jakiś klucz?
Gdzie tu jest jakiś klucz? Otóż ten klucz tkwi w tych czerwonych słowach, które znajdujemy w naszym konspekcie. Ten klucz tkwi w słowie trwałość. Bóg kocha świat i w tej miłości stawia na przyjaźń, która da światu trwałość. Bóg tak ukochał świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, trwałe. Natomiast świat niestety dał się zarazić przez nietrwałość. Jest nietrwały. I Jan pisze podobne rzeczy. On pisze tutaj: świat natomiast przemija, a wraz z nim jego żądze. Ten zaś, kto pełni wolę Boga, co to co? Ma trwałość. Trwa na wieki. Chodzi nie o to, żebyś się w sposób, sposób tępy stawiał na nieprzyjaźń ze światem. Lecz chodzi o to, byś go kochał tak, by mu nadać trwałość. O to tu chodzi. O to tu chodzi. Myślę, że w pewnym sensie wszystko powoli staje nam się jasne. To znaczy, nie musimy rezygnować z tego słowa nie. Nie rezygnujmy. To ważne słowo. Potrafi być bardzo drogie. Ale możemy to słowo postawić gdzie indziej. Możemy postawić je nie na początku, ale na końcu. Potraktować świat przyjaźnie. Tak jak Bóg. Potraktować świat przyjaźnie w imię Jego trwałości. Jak się zabrać do dzieła? Powiem pewną anegdotę. Otóż, <clears throat> gdy przygotowywałem dzisiejsze rozważanie, to mając na uwadze mój kalendarz, już w czwartek wysłałem temat kazania do umieszczenia w internecie.
I parę osób było odpowiedzialnych za to umieszczenie. Możecie sprawdzić, śpieszcie się, żeby nie poprawili. I tam, spójrzcie na tytuł, zapomniano, pominięto pewne sprawy. W tym tytule moim, wysłanym do zamieszczenia w internecie. Zapomniano o kropkach. Zapomniano o kropkach. Tych kropek jest cztery. Tak się zastanawiam, czy zapomniano dlatego, że my oczywiście w K pięć N się świata nienawidzi. Oczywiście w K pięć N mówi się światu nie. Może to wyraz sztampowego myślenia. Może wyraz tego urobienia, jakim zgrzeszył Kościół, wycofując się ze świata. Wiecie, że w seminariach więcej uczy się historii niż współczesności. Kościół zakochał się w przeszłości. Udaje, że jest nieprzyjacielem świata, ale to karykaturalnie wychodzi, bo w każdym calu widać, że się przyjaźni. Są tutaj te cztery kropki. Bo wiecie, jeśli chcemy się zabrać do dzieła miłości świata, to oczywiście nie powinniśmy unikać tego nie, to jest bardzo dobre słowo, tylko przed tym nie nauczyć się stawiać cztery znaki odpowiadające czterem kropkom. Zrobiłem pomyłkę, bo od tyłu piszę. Jaką teraz piszę? A teraz? No to ktoś mnie zna. Nauczmy się wpisywać przed tym nie. Zada. Czyńmy świat zadaniem. I teraz możemy przejść na pierwszą stronę, bo tutaj jest oficjalna wersja tytułu kazania. Możesz tu na pierwszej stronie. W miejsce tych kropek wstawić cztery znaki. Z, A, D, A. I reszta, mów sobie nie, ile chcesz.
Jak to zastosować w naszym życiu? Przede wszystkim, jak widzimy tutaj w pierwszym punkcie zastosowania, nadaj sobie trwałość. Nadaj sobie trwałość. Jesteś częścią świata i jako taką część Bóg cię bardzo kocha. Ale z powodów, o których dziś nie mamy czasu mówić, jesteś nietrwały. Jesteś nietrwały. Jeżeli przekroczyłeś sześćdziesiątkę, to cię czeka jeszcze trzydzieści przy najlepszych życzeniach. Jeśli skończyłeś czterdziestkę, a pięćdziesiąt przy najlepszych życzeniach. I przy odpowiednim ruchu na drodze. Jesteś nietrwały. Nadaj sobie trwałość. Bóg cię kocha. Chce, żebyś był trwały. To kłamstwo, że On chce twojej nieprzyjaźni ze światem. On chce, byś był trwały. Nadasz sobie trwałość? Sobie trwałość nie nadaje się w ten sposób, że musisz zgromadzić fundusze i zgłosić się tam, gdzie ci coś pomajstrują w genach, że może będziesz żył dwieście lat. Niektórzy mówią trzysta. Niektórzy mówią, że dadzą się zamrozić i się odmrożą za tysiąc, jeżeli prąd będzie w lodówce. Ale ty możesz nadać sobie trwałość, składając swoje życie w ręce Boga. I jeśli tu jesteś pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz, nieważne. Dziś nadaj sobie trwałość, mówiąc: Boże, wejdź w moje życie. Daj mi swojego ducha. Skoro chcesz, bym był trwały, ja też. Wejdź w moje życie. Daj mi swego ducha. Chcę żyć z Tobą na zawsze, na wieki. A druga rzecz jest bardzo ważna. Ucz siebie i ucz innych przed nie stawiać zada. Mówią, że Polacy to jest naród na nie. Kiedyś tylko urzędnicy byli na nie. Teraz być może wielu z nas jest na nie. To dobrze. Ucz się przed tym nie. Stawiać zada. Zmień stosunek do życia, do otoczenia, do świata. Potraktuj go przyjaźnie, by nadać mu trwałość. Uczyń go zadaniem.
Napotykanego człowieka, chorego, bez sukcesu, z sukcesem, lubianego, nielubianego. Czy go unikasz? Bo Bóg go kocha. Czy tak jak On, w Jego rękach, zechcesz uczynić tę osobę swoim zadaniem? Może teść, może teściowa, może szef, może kto inny. Czy to jest twoje zadanie? Czy już zdefiniowałeś się, że względem tej osoby stawiasz na nie przyjaźń? Nasze dzieci, czy stawiamy na ich trwałość? Czy uczymy ich stawiać zada przed nie? Czy najpierw łapie, łamiemy ich upór, a potem staramy się im pomóc ustawić w życiu? Raczej postaw na to, by one stawiały nie, przepraszam, zada przed nie. Zada przed nie. To dotyczy sfer różnych. Edukacja, polityka, życie społeczne, życie narodowe, ekologia. To wszystko bądź tam przedstawicielem Boga, który ukochał świat, kosmos, by uczynić go trwałym. Ty podobnie. Traktuj świat przyjaźnie, by nadać mu trwałość. Niech on w twoich przedsięwzięciach będzie dla ciebie zadaniem. Nie podaję więcej konkretów, a to tylko dlatego, że te nasze tematy z kręgu wyzwań współczesnego świata chcemy traktować jako takie migaweczki, żebyśmy potem mogli się spotkać na warsztatach. Żebyśmy mogli choćby w naszej kawiarence, gdy ścichnie zgiełk wychodzących, porozmawiać o tym, zorganizować jakąś konferencję. Choćby na temat tego, jak się zaangażować, jak stawiać nasze nie, żeby było przyjaźnie i żeby było to zadanie, które z powodzeniem wykonamy. Powstańmy do modlitwy.